Witam Was, kochani, na uroczystości Wieczerzy Pańskiej. Co pewien czas spotykamy się, żeby dokonać swoistego rachunku sumienia. Przychodzą mi na myśl takie określenia jak powszechna spowiedź, jak rodzaj takiego konfesjonału, gdzie każdy osobiście przychodzi do Boga i mówi mu, co się wydarzyło złego i jak jest mu po prostu przykro, że tak właśnie jest. Również myślę o tym, że Wieczerza Pańska jest dla grzeszników, o czym świadczą choćby fragmenty Ewangelii. Bóg zaprasza nie doskonałych ludzi na tę uroczystość, ale tych, którzy są ułomni, którzy coś tam narozrabiali. I mówi nam po raz kolejny, ja ciebie nie potępiam, ale idź i więcej tego nie rób, nie grzesz. Gdy myślimy o takich wzniosłych chwilach, jak właśnie Wieczerza Pańska, to nieraz się zastanawiam nad tym, ile już słów powiedziano na ten temat. I tak mi przychodzi na myśl, kiedyś oglądałem taki film, kiedy dwoje ludzi szło wzdłuż wybrzeża morskiego i milczeli, a jednocześnie byli szczęśliwi, bo o pewnych rzeczach już nawet nie trzeba dodawać, nie trzeba mówić, tylko trzeba być szczęśliwym i to przeżywać. Może kiedyś będzie takie kazanie, że w większości <laughs> będzie milczące, ale nie dlatego, że nie mamy nic do powiedzenia, ale dlatego, że chce się bardziej czasami płakać, aniżeli mówić kolejne, kolejne słowa. Chwała Bogu, że żyjemy. Chwała Bogu, że jesteśmy tutaj na tym miejscu, że mamy wspólnotę, że możemy już od samego rana mówić o Jezusie Chrystusie jako naszym Zbawicielu, jako o tym, który jest całą naszą nadzieją. Czego uczy nas Wieczerza Pańska? Tytuł kazania, jak zostało to wspomniane, dar, który zobowiązuje. Bóg zostawił dar.
Wieczerza Pańska nie jest tylko obrzędem, no jest oczywiście obrzędem, ale nie tylko. Jest pewnego rodzaju lekcją daną Kościołowi w takiej bardzo prostej formie, która ma niesłychanie bogatą treść. Zobaczmy dwa symbole. Chleb i wino. Wydawałoby się proste dwa jakieś produkty, tak? Ale w kontekście Jezusa Chrystusa i tego, co On dokonał dla nas, jest ogromna potęga treści właśnie w tym spożywaniu. Do tego uzupełnione jeszcze o akt umywania nóg, czyli akt tego pokory, służby jeden wobec drugiego. Tak więc spójrzmy na takich 7 właśnie przestrzeni, które dotyczą Wieczerzy Pańskiej. Niewątpliwie uczy nas pamięci o czymś, co się wydarzyło, a co zmienia nasze życie. Jezus, kiedy odchodził z tej ziemi i właśnie spożywał tę ostatnią wieczerzę, powiedział: czyńcie to na pamiątkę, na dowód tego, że coś niesłychanie ważnego się wydarzyło. Przypomina nam, kim był Jezus, co zrobił dla nas i kim my jesteśmy dzięki Niemu. Dzięki Niemu. Właściwie każdy temat bez Jezusa by brzmiał pusto, tak, jak dzban pusty. Co byśmy mogli powiedzieć o przykazaniach? No, ciekawy kodeks regulujący życie, ale bez Jezusa Chrystusa byłyby to tylko suche przepisy, tak? Już na początku jest powiedziane, kim jest ten, który daje te przepisy. Co byśmy mogli powiedzieć o sabacie, o świątyni, o wielu innych rzeczach, gdyby treścią swoją nie wypełniał tego wszystkiego sam Jezus Chrystus. A więc uczy nas pamięci, która zmienia, powinna zmieniać nasze życie. Zobaczmy, dzisiaj mówiliśmy o apostole Pawle. To jest nieprawdopodobnie ten wykształcony człowiek na owe czasy, niezwykle dynamiczny, poświęcony też tej służbie, której się podjął jako młody człowiek, prawda, gdzieś tam jeżdżąc, wywlekając chrześcijan, mordując. On to całym sercem robił. I nagle, gdy spotkał Jezusa, to nie jest ten człowiek. I on mówi nawet o sobie, że to cytowaliśmy, jak on ocenia to wszystko, co robił, jako gnój, przepraszam, ale tak to wynika z jego wypowiedzi, tak? I nagle staje się zupełnie innym człowiekiem, pokornym, służącym, ale nadal energicznym.
Gdy czytałem taką historię o Jeffreyu Dahmerze, znany amerykański przestępca, który zabił 17 osób i poćwiartował. I gdy do niego dotarła w więzieniu, dotarło Pismo Święte, ktoś mu tam zaczął tłumaczyć, kim jest Jezus Chrystus, co dokonał Jezus Chrystus. I zachwycił się do tego stopnia osobą Jezusa Chrystusa, że chciał jakby za apostołem Pawłem powiedzieć, żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. To nie jest ten stary, oczywiście Jeffrey Dahmer, który zamordował te osoby. Ja chcę być innym człowiekiem, a to, co go najbardziej pociągnęło, to to, że Jezus był gotowy i to uczynił, czyli oddał swoje życie za najbardziej grzesznych ludzi, do których oczywiście on się zaliczał. Jezus zmienia nasze życie. Gdy przystępujemy do Wieczerzy Pańskiej, powinniśmy mieć tę świadomość, kim byliśmy, a kim jesteśmy, czy możemy być dzięki Jezusowi. Po drugie, uczy nas, że zbawienie jest darem. Dzisiaj mówiliśmy na temat darów, jak my reagujemy, jak my przyjmujemy. Czujemy się skrępowani czasami, próbujemy się odwzajemnić, nawet gdzieś tam może i do Boga mówimy po troszeczkę, prawda, Panie Boże, ja, no wiesz, ja Ci zawdzięczam, no właściwie to wszystko, prawie wszystko, no bo zawsze jest tam mojego troszkę udziału. Wtedy się jakby lepiej czujemy, gdy coś wnosimy, tak naprawdę nic nie wnosimy i nie mieliśmy na to wpływu. Bo nawet jeśli chodzi o nasze osobiste życie, to co jest powiedziane, że Bóg sprawia i chcenie, i wykonanie, tak? Jeżeli się modlimy, to Bóg zmienia nasz charakter. To nie my się zmieniamy, ale to Bóg zmienia nas, tak? I daje nam za darmo swoje zbawienie. Niczego nie poprawiamy. Przychodzimy prosząc dzisiaj kolejny raz o łaskę. Prosząc o łaskę. Przebaczenie, niezasłużona łaska. Czytałem nie tak dawno historię o Corrie ten Boom. To jest kobieta, która wraz ze swoją siostrą znalazła się w obozie koncentracyjnym. Ta jej siostra została zamęczona, a ona przeżyła ten obóz, wojnę i kilka lat po tej właśnie wojnie, po zakończeniu wojny było jakieś spotkanie i ona na tym spotkaniu spotkała kogoś, kto podszedł do niej i powiedział, czy ty jesteś w stanie mi przebaczyć? Tą osobą był jeden ze strażników tego obozu koncentracyjnego. Oczywiście mówi, mógłbym powiedzieć bardzo dużo, jest mi naprawdę przykro. On nie musiał do niej podchodzić, ale podszedł do niej z prośbą o to, czy ona by mogła mu wybaczyć. A ona miała na świeżo jeszcze obrazy, kiedy jej siostra była katowana, kiedy ją także bito. I ona mu przebaczyła, a później opisała to zdarzenie, że było to jedno z największych przeżyć, jakie doznała w swoim życiu. Przebaczenie nie jest łatwe i nie oznacza, że zapominamy całkowicie o krzywdzie, ale jest świadomą decyzją wypływającą jakby z wdzięczności za to, co Jezus nam uczynił dla nas, dla każdego z nas. Nie są to łatwe decyzje i wiemy sami nieraz w prozaicznych sprawach, jak ciężko jest nam komuś wybaczyć, tak? Ale czynimy to dlatego, że właśnie dzisiaj przyszliśmy, żeby Boga prosić kolejny raz o przebaczenie. Bóg chce, żebyśmy przy okazji takiej uroczystości nauczyli się przebaczać innym ludziom. Uczy nas po trzecie wspólnoty. Jeden stół, jedno wino, jeden chleb, prawda, jedno ciało, Kościół Boży. Tak naprawdę, gdy Biblia opisuje nas, nasz zbór, mówi, że jesteśmy jednym ciałem. Nie jesteśmy odrębnymi jakimiś osobami, ale jedno ciało, gdzie głową jest oczywiście Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel. Ale to powinno nas uczyć tej współzależności. Współzależności między sobą. Uczy nas po czwarte służby. Oczywiście mówimy tutaj o kolejnym rytuale. Też wspominaliśmy o tym. Rytuał bez treści nie ma kompletnie żadnego znaczenia. A umywanie nóg też jest rytuałem. Ja sobie tylko mogę trochę wyobrazić, jak to mogło wyglądać w pierwszym wieku, kiedy po pierwsze, kiedy Jezus umywał nogi swoim uczniom, wyobrażacie sobie mistrz, którego kiedyś, oczywiście gdy były takie gremia, gdzie był mistrz i uczniowie, to go niemalże na rękach nosili. A ten mistrz, który przyszedł z nieba, Klękał przed swoimi uczniami i mył autentycznie brudne nogi, tak? Wybaczcie, że to powiem, my przychodzimy przygotowani jakby na tę uroczystość, ale tam autentycznie oni chodzili w sandałach po tych właśnie miejscach, gdzie było dużo piachu, kamieni. I teraz Jezus brał każdą nogę i mył. Mistrz, Zbawiciel, Bóg, który jest Bogiem całego wszechświata, przychodzi i myje nogi. A wyobraźmy sobie, założył kościół, gdzie za chwilę ten, który był właścicielem niewolnika, miał myć nogi niewolnika. Tak? Teraz jakiś bogaty człowiek, który przystał do kościoła, miał za chwilę umywać nogi służącemu, który służył w tym domu. Jaka to była w ogóle rewolucja społeczna? Jeden drugiemu miał służyć. Tego się uczymy właśnie na Wieczerzy Pańskiej. Gdy przychodzimy z pokorą, to musimy dostrzegać te ważne elementy i właśnie je przeżywać. Po piąte, uczy nas ta uroczystość Wieczerzy Pańskiej, uczy nas ofiary. Ciężko mi i tej wdzięczności porównać tak doskonale, ale kiedy jeden z największych piłkarzy, obecnie nawet świata, nazywa się Ronaldo, może ktoś słyszał o nim, Portugalczyk, kiedy był małym chłopcem, grał ze swoim kolegą, bardzo się nawzajem lubili. I ten jego kolega zrobił gest, który Ronaldo zapamiętał na całe życie. Grali obaj w ataku, jak to się mówi, z przodu drużyny. I teraz oczywiście od tego meczu zależało, czy ten chłopiec dostanie się do takiej ligi, która będzie go dalej rozwijała i ewentualnie będzie robił karierę, albo będzie tym chłopcem Ronaldo. I teraz obaj biegli na bramkę, był tylko bramkarz i oni dwaj. I ten chłopiec, kolega Ronaldo, mógł strzelić, bo miał dogodniejszą sytuację, prawie pustą, tak zwaną budę, bramkę, na którą mógł strzelić. I on podał piłkę Ronaldo.
I kiedy mecz się skończył, to Ronaldo przeszedł gdzieś tam dalej w edukacji do kolejnego poziomu tej ligi i pyta się tego chłopca Alberta Fantrau, dlaczego ty to zrobiłeś? A on mówi, bo ty jesteś zdolniejszy i chcę, żebyś ty się rozwinął i poszedł w świat. I wiecie, co Ronaldo zrobił, kiedy osiągnął już poziom, kiedy był znany na całym świecie? Przyjechał do swojego kolegi gdzieś tam do jego miejscowości i kazał wybudować mu piękny dom. I wybudował, oczywiście sfinansował, potem kupił mu samochody, mówi, jakie tylko chcesz. I do dzisiejszego dnia finansuje jego dom, jego potrzeby najbliższe. Taka jedna rzecz zdecydowała o tym, że przez całe lata ten człowiek o imieniu Ronaldo pamięta o tym geście i wie, co dla niego zrobił jego kolega. Jak to się da porównać z naszym Zbawicielem Jezusem Chrystusem, który dla nas tak wiele uczynił? Czy odczuwamy tą wdzięczność? Po szóste, uczy nas Wieczerza Pańska nadziei. Właściwie, gdy patrzymy na te symbole, patrzymy na cały przebieg uroczystości, to wspominamy to jakby w trzech perspektywach. Patrząc na krzyż, czyli gdy patrzymy wstecz, dlatego apostoł Paweł mówił o tym, że żyję już nie ja, ale żyje Chrystus. Moja chluba jest w czym? W krzyżu, prawda? A więc to wspomnienie, właściwie cała misja, całe poselstwo, które głosił apostoł Paweł, począwszy od największego, to jest usprawiedliwienie z wiary, to dzięki właśnie temu, co dokonał Jezus Chrystus na krzyżu. Gdy patrzymy dzisiaj na wieczerzę jako na teraźniejszość, to mamy na myśli Kościół Boży, za który Jezus zapłacił najwyższą cenę. Dlatego Kościół nie jest niczyją własnością, jest własnością i każdy z nas, i ty i ja, jesteśmy własnością naszego Boga, Zbawiciela. I gdy patrzymy w przyszłość, to mamy na myśli chwałę w Królestwie Boga naszego Ojca. Kiedy mówił nam, że kiedy wróci, to zabierze nas w to miejsce i tam zasiądziemy za wspólnym stołem.
Ta historia zbawienia nie kończy się śmiercią, całkowitym unicestwieniem, ale jest nadzieją na życie wieczne, jest wielką obietnicą. Także gdy patrzymy na chleb, na wino, to widzimy to królestwo, widzimy ten wspólny stół, tą wspólną radość, gdzie między innymi Ludmiła śpiewa, tak? Pięknie, jak teraz. <laughs> Z wdzięczności dla Boga. Ktoś kiedyś powiedział, ja mogę być ostatni w Królestwie Niebios, bylebym tylko mógł się tam dostać, tak? Ktoś mówi, może porozmawiam z Jezusem. Ktoś inny odpowiada, ja nie wiem, czy będę w stanie rozmawiać. Ja się przyczołgam do stóp Jezusa, żeby Mu podziękować za to, że On mnie przyjął do swojego królestwa. Dzisiaj Jezus chce o tym nam powiedzieć, że nas kocha. Bez względu na to, jak bardzo przeżywasz teraz swoje życie, jak jest może ci nieraz bardzo trudno. I wreszcie po siódme, uczy nas, kim dla nas jest Bóg, że nas zaprasza do stołu, że dzieli się sobą, że karmi słabych, że przebacza winnym, że buduje relacje, a nie dystans. Chce być blisko nas. Popatrzmy, jak piękne te postacie pokazują nam radość ze spotkania z Jezusem, choćby Zacheusza. Tak? Kiedy Jezus powiedział, dzisiaj chcę być w twoim domu, zejdź szybko z tego drzewa, ja chcę dzisiaj ciebie odwiedzić, chcę być w twoim życiu. Przecież Jezus, przynajmniej Ewangelie nie wskazują na to, że co miał Zacheusz zrobić w związku z tym, tak? Ale on jakby od siebie mówi, Panie, czuję to wszystko, wiem, kim jestem, cieszę się niezmiernie, ale Ty w moim domu, to ja muszę naprawić najpierw to, co złego zrobiłem, a jest. I nagle nie trzeba mu podpowiadać, on to wszystko wie, co źle zrobił. Mówi, ja teraz to wszystko muszę nadrobić, bo Ty będziesz w moim domu. Ci, którzy spotkali Jezusa, nie trzeba przypominać, co powinni zrobić, tak? Co powinni zrobić. Gdy wreszcie patrzymy na Dawida i tymi kilkoma myślami chciałbym zakończyć. Dawid. Wieczerza Pańska uczy nas, kim jest Bóg. A więc Dawid, co uwidocznił w swoim zachowaniu, ale także i w poezji, którą stworzył, w pieśniach, że obecność Boga w naszym życiu to jest radość.
I Dawid nie zachowywał dystansu, on nie udawał pobożnego, on nim był po prostu, chociaż miał potknięcia, ale on się naprawdę cieszył w pełni, o czym możemy przeczytać i znacie tę historię. Że Bóg jest bardzo blisko, że nasze reakcje są wynikiem kontaktu z Bogiem, nie tylko oczywiście w sobotę, ale każdego dnia. Że wdzięczność wobec Boga staje się jakby działaniem, to nie są tylko słowa. Wiecie, czasami jak śpiewa chór i śpiewają o radości, a są smutni, to jest jakby troszeczkę w konflikcie z tym, co mamy nadzieję, że ktoś przeżywa, gdy śpiewa, tak? Jeżeli to jest radość, to jest radość. A czasami nasze ciało jest osobno naszego intelektu, tak? Przeżywamy wewnętrznie, a u Dawida było inaczej. On po prostu co robił? Skakał, tak? Całym ciałem oddawał to i wyrażał, kim jest dla niego właśnie Bóg. Miał tą odwagę wyrażania tego. Nie, że ktoś coś powie, tak? Nie wypada coś zrobić. On był tak spontaniczny w tym wszystkim, tak szczery. Oczywiście szczerość naraża się na <laughs> często krytykę, ale on był prawdziwy w tym właśnie w swoich zachowaniach. Radość w uwielbieniu. Radość bywa też zaraźliwa, jeżeli tak się cieszymy Bogiem. Kiedyś ktoś mi opowiadał, jak mówił do pewnej osoby, a czemu ty tak ci zależy na mnie, żebym ja był, czy była, bo to chodziło o kobietę, żebym była zbawiona. Czemu tobie tak zależy? A ta osoba, która studiowała Biblię z tą właśnie pytającą, mówi, wiesz, to trudno wyrazić. Kiedyś, gdy spotkasz, przeżyjesz Bożą obecność, to sama będziesz podobnie się zachowywała. Tego nie da się wyrazić w prostych słowach. I wreszcie całe ciało uczestniczy w uwielbieniu. O Dawidzie jest powiedziane, skakał, tańczył, klaskał. Czytałem nawet wczoraj jeszcze, gdy Ellen White pisała na temat Wieczerzy Pańskiej. Mówi, to nie jest smutna uroczystość, bo my i tak nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jak Jezus cierpiał.
Powaga uroczystości nastraja nas do tego, że no tak mówimy o śmierci, więc powaga jeszcze w naszej kulturze, tym bardziej, prawda, polskiej, wypada być poważnym. Ona mówi, to jest wielka radość dla nas, że Jezus Chrystus oddał za nas swoje życie. I kończąc, chcę powiedzieć, podsumowując, że Wieczerza Pańska uczy nas, że życie chrześcijańskie zaczyna się od przyjęcia miłości, przypomnienia sobie tego wszystkiego i powinna prowadzić nas do rozdawania. Takie sprzężenie. Blisko Boga to blisko innych ludzi. Jak On przebaczał i kochał, tak my powinniśmy podobnie się zachowywać. Niech ta krótka chwila, to nasze przeżywanie Wieczerzy Pańskiej prowadzi nas do takich osobistych, głębokich refleksji, bez porównywania się z kimś, ale do takiego osobistego spotkania ja i mój Bóg. Przychodzę, by znowu się wyspowiadać, ale dziękuję, że wlewasz we mnie nadzieję. Niech ta nadzieja wejdzie w nasze serca. Amen.